Kolejny gołąbek na aukcję P L zero dwieście szesnaście, dwudziesty czwarty rok, dwa pięć siedem jeden. Jest to biały samczyk, rzadko takie kolory wychodzą. Nie jest, że, nie jest, że aż ich jest nie wiadomo ile. Ojcem jego jest syn Białego Anioła. Z parowania na gołę-, Biały Anioł parowany był z gołąbkiem od Bogdana Michalaka, linia gołębi Turbo, Turbo Kim i Hurikan. Natomiast z matki strony jest to u nas bardzo dobre parowanie, czyli syn Red Bullensa razy córka Hinara. Z tych gołębi mieliśmy na Giewoncie, na ekstrafinale tam gołąbka w czołówce. osiem było na noc, nasz był bodajże tam czwarty wtedy. I na fajnie siadł gołąbek na Patai parę lat temu. Natomiast z góry z Białego Anioła to i Szpakson wyszedł na Roztoczu. Pierwsza nagroda ekstra finał Westerplatte. I na lotowym też, jak byliśmy siedemnastego przodownika Polski na loty młode, to jego brat pełny, tylko był koloru płowego. Z tych sześciu gołębi do A liczonych był najlepszy z młodych, jako do z trzech lotów. Także gołąbki się sprawdzają nie tylko na W G, także i na lotach młodych też fajnie chodzą. Tak wygląda gołąbek. Ostatni lot czuję mu wyrasta. Także polecam samczyka i zapraszam do aukcji.